Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem rozegramy bitwę na dziesięć kropka trzy za pomocą radzieckiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to oczywiście też mój świeży zakup, dosłownie świeży zakup, bo ten samolot mam no w sumie od wczoraj. I jedynie stoczyłem tylko dwie bitwy, z czego później musiałem bawić się w testowanie ustawień, żeby miał odpowiednie ustawienia pod względem rakiety kierowane i jeszcze bomby. Tak więc tutaj widzicie samolot na dziesięć kropka trzy pod tytułem S U dwadzieścia dwa M trzy, samolot syryjski, choć oczywiście so-, sowieckiej produkcji, ale z flagą syryjską. I do tego dochodzi tak, kolejny pojazd na dziesięć kropka trzy, czyli obiekt dwa dziewięć dwa, czołg podstawowy. Do tego dochodzi jeszcze lajcik, czyli B M P dwa M na dziesięć kropka zero. Później do tego dochodzi pseudopelotka, bardziej niszczyciel czołgów, czyli mianowicie Z S U pięćdziesiąt siedem i dwa. I na samym końcu oczywiście jeszcze dwa S trzy M. Tak więc tak to się prezentuje, a my co? A my rozpoczynamy właśnie materiał. Tak więc właśnie tutaj przechodzimy i jedziemy. Dobrze, tak więc pierwsza mapa pod tytułem Orion. Znaczy mapa pod tytułem Bit-, druga bitwa pod El Alamein. Tak więc rozpoczynamy i co? No i jedziemy, gdzieś się zatrzymamy i zobaczymy, jak to się prezentuje, tak? Mam nadzieję, że to będzie udana bitwa, najwyżej to się okaże. A więc tak, walczyłem przeciwko Amerykanom, Niemcom, Szwedom i Izrael jeszcze do tego dochodzi. A cóż, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Najwy-, najwyżej to się okaże. Dokładnie, najwyżej to się okaże. A po naszej stronie to są oczywiście jeszcze Brytolcy, Chińczycy i jeszcze Francja. Tak więc tak to właśnie się prezentuje cała rozgrywka. A my co? A my tak naprawdę zajmiemy zaraz tutaj gdzieś pozycję piękną. Zaraz będę tutaj snajpił. Tylko niestety obniżenie działa jest takie, że praktycznie nie istnieje. Hmm. Ten to tak dziwnie stoi. Ale dobra, został zdjęty. Leopard, Premka. Tutaj mamy kolejny czołg. Zdjęty, Wolfrak. Kolejna premka.
I na razie to tyle. Już nie ma więcej przeciwników. A dlaczego? O, czekajcie. Ach, chyba to była Puma. Raczej na pewno. Ale niestety nie trafiłem. O! Leopard dwa cztery. Zdjęty. I Puma mi przyjechała niestety. I coś tam strzela z działka na taką odległość. To... Wilkas. Czyli to we mnie strzelało. A ja nie widziałem nawet rakiety, a ta rakieta jest cholernie wolna, więc powinien ją zaważyć. Na logikę, ale z tego co widzę, Gaijin powiedział: nie, nie zobaczysz to. Nie zobaczysz i zginiesz. Dokładnie. Dobra, no to, to co? Pokażę wam właśnie ten nowy samolot. Trochę się bawiłem się z ustawieniami, jeśli mowa o sterowanie rakiet, ale reszta kategoria jest dość podobna, chociażby takie bomby, tak? Właśnie, mam bomby dobrze ustawione? O, czas detonacji, chociaż mógłbym dać tutaj takie zwykłe uderzenie. Ale dobra, jakoś przeżyjemy. Paliwo dobrze załadowałem? Tak, na dwadzieścia minut. No i co? sto dwadzieścia dwa. Samolot tak się prezentuje, tak jest wewnątrz. Trochę się trzęsie niestety. O, co ja wystrzeliłem? Wrak samolot. Wow, te bomby nic mu nie zabiły. No dobra. Ciekawe, czy ja w ogóle jakiś samolot tutaj spotkam. Czy raczej nie? Może helikopter? Na razie, z tego co widzę, to taka trochę bieda w kraju. Dobra, zaraz będzie kolejny zrzut bomb. To zobaczymy. A jak ta moja działka? No coś te działka przebijają, ale nie mam jakoś specjalnie dużo amunicji. Żaden helikopter się nie zespił.
No, zwykłe trafienie. Czasem się zastanawiam, że chyba jednak faktycznie ja zmniejszę e, ten odstęp czasowy, jeśli mowa o te bomby. Takie coś mają właśnie wrażenie, że chyba tak właśnie zrobię. O, zalocik. Oj, niedobrze. O, tylko nie utrata panowania na takiej pozycji. Wiecie co, ja teraz będę wracał na lotnisko, to wylądujemy. Ale coś mnie atakuje. Znaczy próbuję. Eee, nie wiem, czy to była we mnie rakieta, czy to była właśnie w S U dwadzieścia pięć, czy tam S U dwadzieścia dwa, ale była rakieta. To na pewno. I znowu. Czyli faktycznie coś mnie łapie. A raczej próbowało. Tak, teraz muszę jakoś e, z zgubić samą prędkość na tym samolocie. Dobra. Oj, będzie mocne lądowanie. Dobra, wylądowałem jakoś. No i dobra, wylądowałem. Niestety na razie, no nic nie zrobiłem na tym samolocie, tak? Jedynie zrobiłem zabójstwa na tym obiekcie, ale tak to... E, taktyka bombardowania to niestety skończyła się na tym, albo została zdjęta gąsienica, albo zwykłe trafienia i na razie to wygląda tak, że nic nie zrobiłem. Ale może druga próba, druga próba wystartowania, może ona coś przyniesie, może tym razem coś się uda. Zobaczymy. Ale niestety mój team przegrywa, chociaż w teorii my mamy przewagę liczebną, tak mi się wydaje. A ile w tym prawdy jest? Nie wiem, zobaczymy. A na razie co robimy? Startujemy.
Na razie właśnie startujemy.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Hmm, ciekawe, czy mają jakiś helikopter albo coś w tym stylu. Dobre pytanie.
Uwaga na wskazaną strefę.
Bo na razie ja sam nic nie widzę. Dobra, tak to wystrzelimy.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zaciekle.
No nic, rakieta była za blisko, dlatego go nie trafiłem. A jaki sześćdziesiąt jeden? Tutaj? Na takiej pozycji? Wolne żarty. No ale dobra, pierwsze zabójstwo tak naprawdę to jest moje na sto dwadzieścia dwa. Może trochę tak nieumiejętnie, bo wystrzeliłem jeszcze rakietę niepotrzebnie. Ale też się nie spodziewałem się, że aż tak będę bardzo blisko niego, że aż tak bardzo szybko się zbliżę. No ale udało się, udało się, tak? I to się liczy, ważne, że się udało. A teraz pytanie, co tam się zespiło? Chyba Puma to jest, tak? Kuźwa. Myślałem, że ona pojedzie trochę w innym miejscu, ale oczywiście się zatrzymała. Cóż, tutaj nic nie widać.
Sojusznicy przejęli strefę.
I to na pewno. Na helipadzie tak samo nic nie ma. To był mój odrzutowiec? Jest gdzieś dron.
Ale gdzie jest? Ja sam nie wiem. Jest Hunter, halo. Załoga. Był Hunter. Przepraszam bardzo, był Hunter. Mm, jest helikopter? Nie ma. No w ogóle dziwne, żaden wrogi śmigłowiec się nie zespił się w tej bitwie. Nic takiego nie było. Jestem trochę zdziwiony. Ale dobra, trochę taka, no cóż, dziwna bitwa, tak? Bardzo dziwna, bo byłem głównie w powietrzu. Troszeczkę byłem w czołgu, no nie za bardzo, no ale coś tam było. Coś tam zrobiłem w tym samolocie, nie za dużo, ale no zawsze coś, tak? A my co? A my teraz właśnie przechodzimy do kolejnej bitwy. No i zobaczymy, może tym razem będzie trochę lepiej. Najwy- najwyżej to się okaże. I mamy tym razem mapę pod tytułem Opuszczone miasto. Czyli ja pojadę standardowo, czyli jakoś tak na punkt B za pomocą obiekta. Czyli raczej tutaj przygoda się nie zmienia. I z tego co widzę, są tiery na poziomie dziesięć kropka siedem. No dobrze.
Экипаж к бою! Механик-водитель к бою готов! Наводчик к бою готов!
No i co? Jedziemy. Jedziemy do przodu. Ameryka, Wielka Brytania, Francja, Szwecja i jeszcze Izrael. Dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dokładnie, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Au, wow. Eee. Iwan, ładuj to. No to paru wojenna. Strzelisz w niego? No cóż. Chociaż mnie naprawił, tak? Ale dość trochę tak nieciekawie to było, bardzo nieciekawie.
I dostałem, nie wiem skąd, ale dostałem. Aha, tutaj nagle podjechałeś. No dobra. E, czy ja chcę użyć S U? A dobra, użyjmy go. Kolejna próba użycia S U. A, i zapomniałem ustawić bomby. Tiem. No cóż.
Wrogowie przejęli strefę. Wrogowie przejęli strefę.
Nie wiem, chyba tam nic nie ma. No bo coś tam było, bo uszkodziłem lekko.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Och! Stormer! Czy jest Stormer w tej bitwie? Wow, jak, jak, ale się wystraszyłem przy okazji. Dobrze wiedzieć. Dobra, B M P dwa M. W takim razie. I pojedziemy na punkt C, raczej spróbuję pojechać na punkt C. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mam pierwsze miejsce, a prawie nic nie zrobiłem w tej bitwie. Hmm, ciekawe. No nic. Coś wjechało na punkt. Tylko pytanie co? A czy ja tam widziałem właśnie taki jeden... No tak dobrze widziałem. Type B T pięć? A co on tutaj robi? Ehm, dziwne. Bardzo dziwna sprawa. Dziwna sytuacja. No nic. O!
Tank, двенадцать часов. Дистанция триста метров.
Tylko ładowniczy. Zamek działa cały praktycznie i nic więcej. Fajnie. Kiedy ciało wszystkie I P D S-y pochłania. Taka, taka pechowa bitwa, nie powiem. Bardzo pechowa. Ale no co? No co poradzić, tak? Właśnie co poradzić. Na razie jedziemy do przodu.
Uwaga na wskazaną strefę.
Biedna Roberta. Dostał od Stormera. Nie wiem, czy tutaj jest czysto, czy ja, chociaż jest law gdzieś. A no był. Był law. Został złapany. Mm, tam widziałem czołg, właśnie mi przejechał. Dobre pytanie tylko, co to było. O Jezu, Merkawa. Jak się wystraszyłem. No dobra, nie będę respił się w pelotce. Wychodzimy. Co jak co, nie przesadzajmy. I niestety rozpoczynamy, a raczej może i dobrze dla was chociażby. Dobrze, że zaczynamy kolejną bitwę, może tym razem pójdzie lepiej. Ale jeszcze ja chyba coś zyskałem. Nie wiem, czy to tutaj? Tak, później kamuflaż roślin. O. Cóż, a na B M P coś ma? Jakiś kam-, kamuflaż odblokowany albo coś? Nie, tutaj ma tylko ten pustynny i nic więcej. No dobra, to respimy się, a raczej rozpoczynamy kolejną bitwę, no i zobaczymy, co nam tutaj wylosuje. Może tym razem coś lepszego. Zobaczymy. A tym razem mapa pod tytułem Okolice Woło-, Wołokołamska. Zimowa mapa, już ona kiedyś się pojawiała nieraz. Równie dobrze tak samo jak wtedy był ostatnio materiał z niemieckich jedenaście kropka siedem i tutaj miałem dość pecha, bo miałem dwa razy pod rząd tą samą mapę. I niestety, co widzę, Genji uwielbia mi dawać tą mapę. <clears throat> No ale no cóż, co poradzić, tak? Respimy się i jedziemy. Tylko tyle mogę podsumować. A jak, a jak się skończy? Zobaczymy. Może, le-, może lepiej, może gorzej, nie wiem.
Механик-водитель к бою готов.
Наводчик к бою готов.
Ameryka, Wielka Brytania, Chińczycy, Włochy i jeszcze Szwecja. Okej. Pełny uptier oczywiście. Dobra, już jesteśmy tutaj na pozycji tak naprawdę praktycznie. Pytanie, czy ja coś tutaj widzę. Niestety chyba nic. Gorzej jak ktoś mnie widzi. A właśnie wtedy to znacznie gorzej. Coś jest, bo strzelają naszego Mi dwadzieścia cztery. To już nie żyje. I Leopard dostał. Ale odbił. O! Abrams. Raczej był. Dobra, jeszcze strefa będzie przejęta, więc fajnie. Dobra. Jakie, jakieś punkty mi wpadły. Eee. Jean. Nazywają mi lufę, cholera jedna. I dostałem. Także ledwo żyję. Mam nadzieję, że naprawią mi lufę w pierwszej kolejności. Ale to zobaczymy, co będzie pierwsze naprawione. A liczę na właśnie na lufę. No, lufę. Okej, mamy lufę. To już trochę lepiej. Dobra. Znacznie lepiej.
Dobrze go zapamiętałem. Czołg zdjęty. I rakieta. Jakaś dziwna. I B K S Mark siedem. Gdzie był? A, na plecach! O, a to ciekawe. Mm, Su czy Orion? Dobre pytanie, co użyć? Oriona czy Su? Może Oriona, dla odmiany. Orion też jest dobry. Ale nie w takich warunkach. Kurczę blade. Chmury gęste jak masakra. Tam coś jedzie, ale to jest za daleko. Ja mam zasięg osiem kilometrów na tych rakietach.
Nalot! sto czterdzieści! dwieście metrów!
W teorii chyba już mogę nawet wystrzelić z tej rakiety. Dokładnie.
Jeszcze trochę.
Niech ona leci, to może go trafię. No.
Uwaga na wskazany kwadrat. Rozkaz!
Ich głupia chmura, ja nic nie widzę przez chmurę. <clears throat> Dobra, obniżę się jeszcze bardziej. Teraz powinno być znacznie lepiej. Dokładnie. Jest lepiej.
Wrogowie przejęli strefę.
Jakaś pelotka mnie kocha niestety. Ale, a co, co, co to było, gro? Co to było nagle? Takie dziwne coś. Albo nie, rozbijam się, bo i tak straciłem rakietę. Fajnie, coś mi zasłoniło i zgubiłem rakietę. Więc dzięki, Gedzin. Dzięki. Bardzo dziękuję. Cóż. Słabo. Słabo, co tu tu mówić. Bardzo słabo. Dobra, B M P dwa M, bo na samolot mnie nie stać. I jest taka sobie... Wow. Prawie cały team wyszedł po pierwszej śmierci. Nie no, super team. Bardzo super. A oni, zobaczcie, oni żyją. Ech, szkoda komentować czasami, naprawdę, szkoda komentować. Niektórzy to naprawdę wolą grać jak w wocie, czyli w wocie gramy, póki nie stracimy H P i, i co, zginiemy, to wychodzimy, tak? A niektórzy to z tego co widzę, bardzo dużo osób wyznaje taką zasadę. Fajnie, że on tutaj się patrzy. Nie, nie będę grał pelotką, dobrze. Ja w tym momencie kończę ten materiał, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.